Rozdział szósty. Bóg Piotra jest twoim Bogiem. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku całe Chiny zalała fala przestępstw. Było coraz więcej morderstw, porwań, wymuszeń i prostytucji. Rząd, widząc, że traci kontrolę, zapoczątkował kampanię antyprzestępczą. Setki zbrodniarzy poddano publicznym egzekucjom. Niestety, kościoły domowe również zostały uznane przez rząd za nielegalne, bo odmówiły rejestracji w ramach ruchu patriotycznego. Staliśmy się więc celem kampanii. Niezarejestrowanym chrześcijanom władze i ruch patriotyczny przypięły etykietkę duchowe zanieczyszczenia. Setki liderów kościoła domowego wysłano do obozów pracy przymusowej. W Henanie wielu wierzących otrzymało wyrok śmierci za wiarę w Jezusa. W czasie fali wielkich prześladowań brat Xiu podzielił się ze mną kilkoma ważnymi myślami. Przyszłość naszych chińskich kościołów domowych musi zostać poddana starannej rozwadze, powiedział. Powinniśmy być wierni w małych rzeczach i jednocześnie wierzyć, że Bóg ma dla nas rzeczy wielkie. Musimy uczyć się tego, co Pan chce nam przekazać przez swoje słowo, nasze życie, doświadczenia i cierpienia. Dlatego musimy zainicjować czas modlitwy i oczekiwać na Bożą łaskę i objawienie. Załóżmy centra treningowe i zanieśmy Ewangelię do wszystkich zakątków naszego kraju. Musimy być lepiej przygotowani, by wyposażyć naszych żołnierzy, którzy będą ustanawiać Boży Kościół. Brat Xiu napisał też broszurę pod tytułem Chiński Kościół Domowy w budowie. Nakreślił w niej siedem podstawowych zasad biblijnych, na których powinniśmy opierać swoje działania. Dziękowałem Bogu za to, że wreszcie mamy bardziej konkretny plan rozwoju kościołów domowych. Do tego czasu nie było bowiem prawdziwej narodowej strategii zdobycia całej chińskiej ziemi. Począwszy od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku do dziś Ewangelia powiększyła swój zasięg. Tysiące robotników przemierzało niezdobyte wcześniej rejony kraju. Posłuszni prowadzeniu Ducha Świętego zwróciliśmy nasze oczy w kierunku prowincji Shaanxi, w której nie było do tej pory zbyt wielu świadków Ewangelii. Tutejsze wiejskie kościoły odczuwały ogromną potrzebę dobrego nauczania i zachęty. W Shaanxi mieści się Xi'an, starożytna stolica Chin. Prowincja jest znana z większego aniżeli gdzie indziej oporu względem Ewangelii. Gdy dołączyłem do spotkania modlitewnego w Henanie, liderzy oznajmili mi, że otrzymali niedawno list z kościoła Shaanxi, w którym wierni błagają nas, byśmy posłali do nich robotników, którzy by nauczyli ich, jak zakładać nowe kościoły.
Przez kilka ostatnich dni pościliśmy i modliliśmy się o tę prośbę. Zwrócili się do mnie liderzy. Bracie Yun, wierzymy, że Bożą wolą jest, abyś udał się na zachód do Sanksi. Idź zaraz i weź ze sobą dwie nasze współpracownice. Chociaż te dwie siostry nie mają żadnego doświadczenia w głoszeniu, możesz je tego nauczyć po drodze. To wojowniczki Ewangelii, całym sercem oddane zdobywaniu dusz. Zanim jednak tego wieczora wyruszyliśmy w drogę, prosiliśmy Boga, by przygotował serca ludzi na przyjęcie Jego słowa. Podczas modlitwy zobaczyłem nagle straszny obraz, który wstrząsnął moją duszą. Pozostali mówili mi później, że przestraszyłem ich, gdy wykrzyknąłem w niebogłosy: Halleluja, krew Jezusa zwyciężyła! Wszyscy przerwali modlitwę i pytali, co się stało. Pot strugami lał mi się z czoła. Miałem straszną i złą wizję, odpowiedziałem. Gonił mnie czarny, obrzydliwy stwór o przeraźliwie zniekształconej twarzy. Przygniótł mnie do ziemi i usiadł na moim brzuchu. Nie mogłem się podnieść. Jedną ręką chwycił mnie za gardło i zaczął dusić. Drugą złapał stalowe kleszcze i próbował zamknąć nimi moje usta. Nie miałem czym oddychać. Nagle ujrzałem wielkiego, silnego anioła lecącego w moim kierunku. Resztkami sił udało mi się wetknąć palce w oczy temu złemu stworowi. Upadłem na ziemię, po czym zostałem przeniesiony przez anioła w bezpieczne miejsce. Krzyknąłem: Halleluja! Krew Jezusa zwyciężyła! Gdy skończyłem opowiadać, wszyscy modliliśmy się i dzieliliśmy się wieczerzą pańską. Oddaliśmy się pod Bożą opiekę. Troje z nas, dwie młodsze siostry i ja, udaliśmy się do okręgu Shangnan w Sanxi. Shangnan to odosobniony górski okręg na południowo-wschodnim krańcu prowincji. Większość tamtejszej zubożałej ludności nigdy wcześniej nie widziała u siebie obcych. Lokalni wierzący zostali poinformowani o naszym przybyciu i szybko zorganizowali trzy dni spotkań. Zgromadzili się liderzy z kilku okręgów. Pierwszego dnia dzieliłem się historią krzyża w dziejach Kościoła i misji. Drugiego dnia około godziny trzynastej straciłem głos. Wierni zaproponowali, bym trochę odpoczął i pozwolił, aby zastąpiły mnie moje współpracowniczki. Poprosiłem więc siostrę Yuan, aby opowiadała o zbawieniu przez krzyż. Żadna z tych dwóch kobiet nie przemawiała wcześniej publicznie. Nigdy wcześniej nie stały przed taką rzeszą ludzi. Siostra Yuan była tak zdenerwowana, że upadła na kolana i zaczęła płakać. Jej Biblia spadła na ziemię. Wszyscy rozumieli, co czuje i modlili się o nią. Mnie zaprowadzono do pokoju, w którym mogłem spokojnie odpocząć. Gdy się układłem, rozmyślałem nad przesłaniem, którym dzieliłem się tego ranka. Nagle usłyszałem jakiś głośny dźwięk.
Kilku funkcjonariuszy Biura Bezpieczeństwa Publicznego kopnięciem otworzyło drzwi mojego pokoju. Złapali mnie i wgnietli w łóżko. Jeden z nich położył się na mnie, przygniatając mnie całym swoim ciałem. Jedną ręką trzymał mnie za gardło, drugą sięgnął do kieszeni i wyciągnął swój identyfikator. Jestem z Biura Bezpieczeństwa Publicznego, krzyknął. A skąd ty jesteś? Nagle przypomniała mi się wizja o ciemnym monstrum. Dwaj inni funkcjonariusze wzięli sznur i mocno związali mi z tyłu ręce, równocześnie obwiązując moją klatkę piersiową, plecy i talię. Jeden z oficerów zauważył wiszący na ścianie czerwony drewniany krzyż, na którego poziomej części wypisano: bo Bóg tak umiłował świat. Po lewej i po prawej stronie widniało: On zawisł na krzyżu i wziął na siebie nasze grzechy. Funkcjonariusze czytali te słowa i głośno się śmiali. Zerwali krzyż ze ściany i przywiązali mi go do pleców. Potem wpadli w szał i zaczęli mnie kopać. Ciosy spadały na moje nogi, ramiona, klatkę piersiową, żebra. Właściciel domu klęknął przed nimi, błagał, by mnie wypuścili. To dobry człowiek, mówił, nie zrobił nic złego, proszę, aresztujcie mnie w jego miejsce. Funkcjonariusze kopnęli go i wypchnęli z pokoju. Nigdy nie spłacisz długu tego człowieka, zawołali za nim. Po raz pierwszy w życiu dostąpiłem honoru dźwigania na swoim ciele krzyża Chrystusa. Triumfalnie wyprowadzili mnie zakrwawionego i posiniaczonego do ludu Szankan. Przypomniał mi się werset, bo wydaje mi się, że Bóg nas, apostołów, oznaczył jako najpośledniejszych, jakby na śmierć skazanych, gdyż staliśmy się widowiskiem. Pierwszy Koryntian cztery dziewięć. Gdy miejscowa ludność ujrzała mnie splątanego sznurem i z wielkim czerwonym krzyżem na plecach, rozeszła się wieść, że przybył Jezus z Henanu. Zewsząd napierały tłumy ludzi, by zobaczyć ten niecodzienny widok. Gdy paradowałem ulicami miasta, wóz milicyjny jechał powoli przede mną. Ten człowiek przybył z Henanu, by głosić Jezusa, rozlegało się z wozu przez głośniki. Poważnie zakłócił spokój i omotał miejscowych ludzi. Biuro Bezpieczeństwa Publicznego dziś go zatrzymało. Zostanie surowo ukarany. Kazali mi klęknąć w błocie, okładali mnie pięściami po klatce piersiowej twarzy, raz po raz kopiąc mnie z tyłu swoimi ciężkimi butami. Moja twarz zalała się krwią. Leżałem na ziemi, ból był nie do zniesienia, omal nie straciłem przytomności. Podnieśli mnie i kazali iść dalej, wzdłuż następnej ulicy. Koniecznie chcieli pokazać mi jak największej liczbie ludzi. Uniosłem głowę i wychwyciłem kilka osób w tłumie. Niektórzy współczuli mi i łkali. Ten widok naprawdę wzmocnił moją wiarę. Proszę, nie żal się nade mną. Łagodnie przemówiłem do pewnej kobiety, gdy tylko nadarzyła się okazja. Opłakuj raczej ginące dusze naszego narodu. Ludzie, gdy słyszeli mój głos, płakali jeszcze głośniej. Prowadzali mnie po ulicach przez pół dnia. Gdy nadeszła noc, zabrali mnie na dziedziniec wewnątrz posterunku milicji. Nie poluźnili mi lin, zdjęli za to drewniany krzyż z moich pleców. Zamknęli mnie wewnątrz wielkiego pokoju przesłuchań. Wiedziałem, że drzwi tego pokoju były zrobione ze stali, a okno uzbrojone w żelazne kraty.
Do pokoju weszli milicjanci o posępnych twarzach. Z wielką powagą w głosie przystąpili do przesłuchania. Pan przemówił do mojego serca. W ukryciu twój ojciec będzie cię chronił. Skąd jesteś? Dokładnie, krzyczeli funkcjonariusze. Z Henanu, odparłem. Wtedy przypomniałem sobie, że jestem poszukiwany w Henanie. Nie chciałem podawać im nazwy mojego rodzinnego okręgu i miasta, bo wpędziłbym w kłopoty wielu tamtejszych wierzących. Ugryzłem się więc w język i postanowiłem nie odpowiadać na żadne kolejne pytanie. Czułem, że Bóg chce, bym udawał szaleńca, tak jak to robił król Dawid. Położyłem się na ziemi i zacząłem zachowywać się tak, jakbym stracił rozum. Wywróciłem oczy i plułem jak pomyleniec. Nie odezwałem się ani słowem. Funkcjonariusze Biura Bezpieczeństwa Publicznego przestraszyli się, byli przekonani, że zwariowałem. Na zewnątrz zebrało się wielu gapiów, zaglądali do środka przez okno. Jeden z funkcjonariuszy wyszedł do drugiego pokoju, by zatelefonować do Henanu i ustalić z tamtejszą władzą, kim jestem. Pozostali przesłuchujący mnie milicjanci poszli za nim, by usłyszeć, co tamci powiedzą. Zostawili mnie samego w pokoju, zamykając za sobą drzwi. Wciąż byłem ciasno związany sznurem, nie obawiali się więc, że ucieknę. Gapiów też interesował przebieg rozmowy telefonicznej w drugim pokoju, więc przenieśli się pod tamte okno. W chwili, gdy wreszcie nie czułem na sobie ich wzroku, Duch Święty przemówił do mojego serca. Bóg Piotra jest twoim Bogiem. Przypomniałem sobie, jak aniołowie otworzyli bramy więzienia przed Piotrem. Czy nie są oni wszyscy służebnymi duchami posyłanymi do pełnienia służby gwoli tych, którzy mają dostąpić zbawienia? Hebrajczyków jeden czternaście. Sznur, który z tyłu oplatał mi ręce, nagle pękł. Nie zdarłem go jednak z siebie, rozluźniony pozostał na miejscu. Postanowiłem podjąć próbę ucieczki, a gdyby mnie złapali, powiedziałbym, że próbuję dojść do toalety. Trzymając ręce z tyłu, przekręciłem ustami klamkę u drzwi i wyszedłem z pokoju. W jednej chwili Bóg dał mi wiarę i odwagę. Przypomniałem sobie, że chroni mnie krew Jezusa Chrystusa. Przeszedłem przez środek tłumu na dziedzińcu. Nikt nie próbował mnie zatrzymywać i nikt nic do mnie nie mówił. Wyglądało to tak, jakby Bóg zaślepił ich oczy, by nie poznali, kim jestem. Przeszedłem cały dziedziniec, by dostać się do toalety w północnym skrzydle kompleksu, oddalonym o około dziesięć metrów od pokoju przesłuchań. Szybko zdjąłem sznur krępujący moje ciało. Moje ręce, barki i ramiona były wciąż odrętwiałe po tak długim bezruchu. Ponieważ brama frontowa była zamknięta, jedyna droga ucieczki prowadziła przez niemal dwuipółmetrowy betonowy mur. Jego szczyt zwieńczony był ostrym szkłem. Stałem tam przez chwilę, wpatrując się w ścianę i modliłem się, prosząc Pana, by uleczył moje ręce i ciało. Postanowiłem przeskoczyć przez mur. Nie miałem zresztą innego wyboru. Ścigali mnie i w każdej chwili mogli się zjawić i mnie schwytać. To, co miało miejsce potem, jest niemożliwe z ludzkiego punktu widzenia, lecz Bóg mi świadkiem, że to prawda.
Najpierw podciągnąłem się na mur tak wysoko, jak tylko mogłem. Spojrzałem na drugą stronę i ujrzałem otwarty, szeroki na trzy metry zbiornik. Trzymając się kurczowo po jednej stronie muru, nagle poczułem, jakby ktoś unosił mnie w górę i przerzucał na drugą stronę. Skoczyłem tak daleko, że zbiornik został za moimi plecami. Przypomniał mi się fragment pisma. Gdyż dzięki Tobie przebiję się przez graję, dzięki Bogu mojemu przeskoczę mur. Druga Samuela dwadzieścia dwa, trzydzieści. Bóg Piotra w cudowny sposób pomógł mi przeskoczyć mur i uciec. Wierzę, że ten sam anioł, którego widziałem w swojej wizji, pomógł mi tego dokonać. W górach zapadła już noc. Biegłem na oślep przez wzgórza i lasy. Nie miałem pojęcia, dokąd zmierzam. Chciałem uciec jak najdalej od posterunku milicji. Biegnąc sercem pełnym wdzięczności Panu, wypowiadałem na głos wersety psalmu. Światło świeci prawym w ciemności. On jest łaskawy, miłosierny i sprawiedliwy. Bo nigdy się nie zachwieje, sprawiedliwy nigdy nie będzie zapomniany. Nie boi się złej wieści, serce jego jest mocne, ufa Panu. Spokojne jest serce jego, nie boi się, aż spojrzy z góry na nieprzyjaciół swoich. Psalm sto dwunasty, czwarty, szósty do ósmego wiersza. Wiele razy pośliznąłem się w ciemności, lecz Bóg prowadził mnie w swojej obfitej łasce. Po kilku godzinach miałem już za sobą dwie góry i rzekę. Nagle z ciemności wyrwał się czyjś krzyk. Bracie Junie, dokąd biegniesz? Zobaczyłem w ciemnościach, że zbliża się do mnie jakiś człowiek. Bracie Junie, dlaczego tak wyglądasz? Zapytał. Co się stało? Zawołał, widząc krew i blizny na moich rękach. Dochodziła północ. Nie wiedziałem, kim jest. Wierzysz w Jezusa? Skąd mnie znasz? Zapytałem cicho. Wczoraj i dziś rano byłem na twoim spotkaniu, ale po południu, gdy straciłeś głos, wróciłem popracować na farmie, odparł. Nic nie wiedział o aresztowaniach tego dnia. Bóg zadbał o to, by wyszedł ze spotkania krótką chwilę przed przybyciem funkcjonariuszy Biura Bezpieczeństwa Publicznego. To był sumienny rolnik, który miał każdego dnia wiele pracy do wykonania. Dlatego teraz, próbując nadrobić czas, jaki stracił, biorąc udział w spotkaniach, nawoził o północy swoje pole. Zostałem aresztowany przez funkcjonariuszy Biura Bezpieczeństwa dziś po południu, powiedziałem, lecz Pan wyrwał mnie z ich rąk. Pomógł mi uciec przez mur posterunku milicji. Gdzie ja jestem? Mógłbyś mi pomóc? Chodź do mojego domu, przebierzesz się, odparł na to mój drogi brat. Nie, zaprotestowałem, nie ma na to czasu. Najważniejsze, byś zaprowadził mnie do moich współpracowników i liderów swojego kościoła. Farma tego brata była daleko od naszego miejsca spotkań. Jednak on bezzwłocznie położył na ziemi to, co miał przy sobie i poprowadził mnie w dół bardzo wąską ścieżką, aż wreszcie dotarliśmy do domu, w którym zostałem aresztowany poprzedniego popołudnia.
Gdy podeszliśmy bliżej, w naszych uszach rozbrzmiała głośna modlitwa. Ludzie wołali do Pana w mojej sprawie, wstawiali się o moje uwolnienie. Gdy mnie ujrzeli, nie chcieli wierzyć własnym oczom. Byli oszołomieni, że Pan uratował mnie z rąk złych ludzi. Zdjęli ze mnie zmoczone ubranie, przemyli moje rany i w miłości starli krew z mojej twarzy i rąk. Dodałem otuchy wiernym w Shaanxi. Modliłem się o nich i powierzyłem ich miłosiernym rękom naszego Boga. Pouczyłem ich. Musimy przejść przez wiele ucisków, aby wejść do Królestwa Bożego. Dzieje Apostolskie czternaście, dwadzieścia dwa. Będziemy nadal przestrzegać słów Biblii, odpowiedzieli mi pełnym głosem. Wszyscy płakali. Przed świtem, po ostatniej modlitwie, nasza trójka wyruszyła samochodem w dalszą drogę. Tymczasem władze z zażenowaniem szukały mnie wszędzie, nie mogły mnie znaleźć. Kilka dni później wróciliśmy bezpiecznie do domu, do Henanu. Nasza podróż na zachód była wyprawą łez i cudownej ochrony przed szponami złych ludzi. Byliśmy w pełni uzależnieni od Bożej łaski, która wylewała się na nas w odpowiedzi na liczne gorące modlitwy naszych braci i sióstr. Po powrocie z Henanu spotkałem brata Xiu, brata Fu oraz moją ukochaną żonę. Gdy ich ujrzałem, zacytowałem fragment pisma. Nie chcemy bowiem, abyście nie wiedzieli, bracia, o utrapieniu naszym, jakie nas spotkało w Azji, iż ponad miarę i ponad siły nasze byliśmy obciążeni tak, że nieomal zwątpiliśmy o życiu naszym. Doprawdy byliśmy już całkowicie pewni tego, że śmierć nasza jest postanowiona, abyśmy nie na sobie samych polegali, ale na Bogu, który wzbudza umarłych. Drugi Koryntian, pierwszy rozdział, ósmy, dziewiąty wiersz. Brat Fu bardzo się ucieszył, gdy mnie zobaczył. Kilka dni temu podczas naszego spotkania modlitewnego twoja żona miała wizję, oznajmił mi. Usłyszała głos. Jun został aresztowany w Shaanxi. By mógł się stamtąd wydostać, potrzeba wielkiego cudu. Przekazaliśmy te słowa Kościołowi, który bezzwłocznie przystąpił do postu i modlitwy o ciebie. Gdy to usłyszałem, zapłakałem łzami dziękczynienia za Bożą miłość i łaskę. Pozwólcie, że powiem teraz kilka słów na temat dwóch młodych kobiet, które towarzyszyły mi w drodze do Shaanxi. Siostra Yuan była tak nerwowa, że w momencie, gdy podczas jednego ze spotkań po raz pierwszy poprosiłem ją, by nauczała, załamała się i zaczęła płakać. Bóg wykonał cudowną pracę w sercach tych sióstr. Obie postanowiły żyć samotnie, by móc w pełni oddać się pracy pańskiej. Dziś siostra Yuan jest jedną z czołowych liderek w ramach nowonarodzonego kościoła domowego. Jest śmiała jak lew, pełna wiary i odwagi. Deling. Nasze życie ulegało w tamtym okresie coraz większej destabilizacji. Cząstka mnie tęskniła za spokojnym życiem rodzinnym, szarością dnia codziennego i mężem u boku. Gdy podejmowaliśmy to solenne postanowienie, by bez względu na koszt iść za Jezusem, nie mieliśmy tak naprawdę pojęcia, co to będzie dla nas oznaczać.
Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci był w Chinach rokiem strasznych prześladowań. Wytropiono i wsadzono do więzień setki liderów kościołów domowych. Byliśmy zmuszeni uciekać przed władzą. To był bardzo napięty i nerwowy czas dla nas wszystkich. W tamtym okresie mój mąż udał się do prowincji Shanxi, by głosić Ewangelię w miejscu, do którego nigdy wcześniej nie wysyłaliśmy pracowników. Kilka dni po tym, jak wyruszył, Pan przemówił do mnie w wizji, pokazując, że Juan został aresztowany i że on pomoże mu uciec. Ta wizja bardzo podniosła mnie na duchu. Zdałam sobie sprawę, że Bóg w pełni panuje nad sytuacją. Nie mieliśmy telefonów i żadnej innej drogi komunikacji, lecz Pan porozumiewał się w naszym imieniu. Gdy znów zobaczyłam twarz swojego męża, byłam szczęśliwa. Kamień spadł mi z serca. Niezbyt dobrze wyglądał, był bity po głowie, wyrwano mu włosy, całe jego ciało pokryte było bliznami i fioletowymi sińcami, ale wreszcie był bezpieczny. Gdy usłyszeliśmy o tym, co się stało i w jaki sposób Pan Panów pomógł mu cudownie uciec, byliśmy wypełnieni wdzięcznością i chwałą dla Jezusa. To doświadczenie nauczyło mnie ufać, że bez względu na to, przez co przechodzi Jun, wszystko jest w Bożych rękach i zgodnie z Jego wolą.